się skończyło to po tragedii zamordowania pierwszego prezydenta, potem gdy ustępował prezydent Wojciechowski. Ale rzeczywiście takiego rozmiaru skali tragedii państwowej myśmy nie przeżywali. To jest, trzeba sobie zdać z tego sprawę, że jest to niezwykle wyjątkowa sytuacja w historii w ogóle państwowości Polski.
To nie tylko prezydent, wszystko na to wskazuje, ale także parlamentarzyści. Co w tym przypadku?
No, muszę przyznać, że szczególnie jest mi bardzo przykro, bo z częścią tych osób wczoraj się jeszcze widziałem po południu i snuły plany na najbliższą przyszłość. Jest to trudno uwierzyć, że tak to miało miejsce. Również dotyczy to pana wicemarszałka Sejmu, z którym wczoraj po południu też miałem przyjemność się zobaczyć na konferencji naukowej.
Jerzy Szmajdziński.
Muszę przyznać, że no, trudno uwierzyć, że jest to prawdziwa wiadomość.
Dziękuję bardzo. Profesor doktor habilitowany Marek Zubik z Uniwersytetu Warszawskiego.
Rzecznik minister z Kancelarii Prezydenta Jacek Sasin potwierdził, że para prezydencka nie żyje. Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski mówił w jednym z wywiadów radiowych, że premier płakał, kiedy usłyszał te informacje. Premier, przypomnę, zmierza już do Warszawy, z Trójmiasta. Lada chwila spodziewane jest nadzwyczajne posiedzenie Rady Ministrów. Sytuacja jest nadzwyczajna. Takiej tragedii w historii Polski nie było. Przyglądamy się, próbujemy się przyglądać okolicznościom, w jakich doszło do tej katastrofy. Z tego, co wiadomo, a na razie docierają do nas naprawdę strzępki informacji, ponieważ teren tej katastrofy jest ogrodzony, służby rosyjskie pilnie strzegą tego terenu. Pojawiają się w depeszach pierwsze doniesienia świadków o eksplozji, którą było słychać, o tym, że oderwał się ogon samolotu, przypomnę, to Tu-154M. Doszło do kilku eksplozji, jak mówił z kolei nasz kolega, nasz montażysta z Telewizji Polskiej. Rządowa komisja powołana przez prezydenta Dmitrija Miedwiediewa pracuje już na miejscu tej katastrofy, pracują tam też prokuratorzy. Na razie wiemy, że nie ma jeszcze czarnych skrzynek, na razie nie odnaleziono tego najważniejszego tropu, który będzie mógł wskazać na przyczynę katastrofy. Ze mną tutaj w studiu jest Kuba Stefaniak, nasz redakcyjny kolega, który doskonale zna Tupolewa. Doskonale znasz
Znam przede wszystkim ten konkretny egzemplarz, dlatego że miałem okazję uczestniczyć w przygotowaniach do jednego z takich lotów specjalnych.
ten egzemplarz.
To był lot jeszcze dłuższy, dlatego że transatlantycki.
Lot akurat wtedy z misją humanitarną na Haiti. Ten lot był zdecydowanie krótszy, ale to nie zmienia faktu. Tu trzeba podkreślić, przygotowania zawsze w specjalnym pułku lotnictwa transportowego trwają przynajmniej kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt godzin. Ta maszyna ma specjalne procedury, które są o wiele bardziej zaostrzone niż procedury typowego rejsu, takich linii typowych lotniczych, którym latają normalni obywatele. Tak?
Kuba, powiedz, jakie to są procedury? To nie jest możliwe, żeby samolot wyleciał, mając jakąkolwiek awarię, usterkę, niedociągnięcie.
Przede wszystkim działa... Absolutnie nie. Tam każda śrubka, jak to mówią, musi być dokręcona. Jest specjalna komisja, która przed wylotem, wystartowaniem tej maszyny, no, można powiedzieć, oblatuje, czyli jest dokonywany taki lot próbny. Tam wszystko jest badane, więc no, tym bardziej jesteśmy w szoku. Ja próbuję, cały czas jestem, no, czekam na jakieś informacje z 36 Pułku. Rozmawiałem dzisiaj z dowódcą, on też zbiera te informacje. Co do samej katastrofy, Jarek Olechowski mówił o tym, że tam ten samolot był przekrzywiony. Były też głosy, że krążył 2 godziny, był w powietrzu, czyli coś jednak musiało być nie tak, ale z drugiej strony weźmy też pod uwagę, że to są procedury, które mają też piloci. Pilot nie wyląduje, jeśli nie jest pewien, że nic nie będzie się działo, dlatego on krąży w powietrzu.
A no właśnie, przy naszym telefonie, proszę Państwa, Tomasz Pietrzak, pilot Tupolewów.
Stąd
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie również.
Przed chwilą mówił Kuba, że są specjalne procedury. Pilot, jeśli nie jest pewien, że wszystko jest w porządku, że lądowanie będzie zakończone i przeprowadzone bezpiecznie, to krąży w powietrzu. W tym przypadku prawdopodobnie, wszystko na to wskazuje, że tak było. Maszyna krążyła około 2 godzin nad lotniskiem. Czy to wskazuje, że pilot miał wątpliwości, że coś jest nie tak?
Ja podejrzewam, że tak, ale tu może ustalmy. <clears throat> Bliższą informacją dla nas jest to, że były złe warunki na lotnisku, więc oczekiwanie 2 godzin było raczej spowodowane tym, że oczekiwali na poprawę tych warunków, ponieważ musimy patrzeć na godzinę, która była planowanego lądowania, czyli to były godziny poranne, czyli to wszystko się podnosi, czyli mgiełki podnoszą się z nad drzewa, a tam wokół lotniska jest bardzo dużo lasów, więc liczono pewnie na to, że z upływem dnia, czyli z zwiększeniem operacji słonecznych, czyli te promienie słoneczne rozgonią tą mgiełkę i poprawi się pogoda, poprawi się widzialność, na którą załoga prawdopodobnie czekała. I to było powodem, dlaczego załoga krążyła 2 godziny. W sytuacji, gdyby była to <clears throat> jakaś usterka techniczna, na pewno samolot wróciłby do Warszawy wtedy.
Pojawiły się informacje o tych eksplozjach i o tym, że samolot praktycznie rozpadł się na kawałki, szczątki znalezione były, znajdują się rozrzucone w lesie. Ta eksplozja o czym może świadczyć? Czy to już w momencie, kiedy samolot zetknął się z ziemią, czy też mogło do niej dojść wcześniej?
Należy pamiętać, że na pokładzie paliwa mogło być około 20 ton paliwa, to jest bardzo dużo i jeżeli to paliwo zostanie w jakiś sposób uwolnione, wtedy następuje właśnie ta detonacja. A musimy pamiętać, przy uderzeniu w drzewo jakiś O rozszczelnienie instalacji, czy paliwowej, czy innej, powoduje to, że dochodzi do samozapłonu i o właśnie wybuch. Paliwo, no 20 ton to jest bardzo duża ilość tego paliwa, więc to prawdopodobnie było przyczyną tego, że ten samolot tak się rozsypał.
Proszę jeszcze powiedzieć, czy ma pan jakieś przypuszczenie, skąd to przechylenie? Dlaczego tym jednym skrzydłem mógł zawadzić samolot o drzewa, czy też o ziemię? Dlaczego ten przechył?
Ja myślę, że tutaj to było dochylenie się do osi pasa startowego, pasa lądowania i to jest właśnie ten manewr, który trzeba pamiętać, że <clears throat> Tupolew ma skrzydła bardzo nisko umiejscowione, więc jakiekolwiek przechylenie powoduje to, że to skrzydło jest poniżej obrysu kadłuba samolotu, więc gdyby to był samolot typu Boeing albo Airbus, skrzydła są do góry podniesione. W Tupolewie są one pochylone w dół, więc tutaj się ta odległość do tej ziemi przy przechylonym skrzydle zmniejsza, czyli to jest <clears throat> prawdopodobnie. Podchodząc do lądowania, zobaczył pas, chciał się dochylić i no to było.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę. My przenosimy się, proszę Państwa, przed Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Najnowsze informacje.
Czy lista pasażerów zgadza się z listą osób, które były rzeczywiście fizycznie obecne na pokładzie samolotu w momencie katastrofy. Zaistniała w tej chwili niepotwierdzona informacja o tym, że trzy osoby zostały ciężko ranne, ale przeżyły ten wypadek, ale na razie jest to wiadomość agencyjna. Nasze źródła dyplomatyczne tej informacji nie potwierdzają, także w chwili obecnej możemy założyć, że wszystkie niestety 88 osób, które znajdowały się na pokładzie w momencie wypadku, zginęły.
A czy te informacje próbowaliście Państwo potwierdzić o tym, że te trzy osoby jednak ciężko ranne, ale żyją?
Tak, w tej chwili tę informację weryfikujemy. Tak jak mówię, jest to na razie informacja medialna, która spłynęła z jednej z agencji obecnych na miejscu, także nasze służby obecne na miejscu wypadku w tej chwili tę informację weryfikują, ale nie mamy potwierdzenia. Nasze służby twierdzą, że niestety najprawdopodobniej możemy założyć, że wszystkie 88 osób, które znajdowały się na pokładzie w momencie tej niewyobrażalnej katastrofy, zginęły.
Możemy już powiedzieć, jak minuta po minucie wyglądał ten wypadek, ta tragedia.
No, to jest tragedia, która wykracza poza naszą wyobraźnię. Tragedia rozmiarami wykraczająca poza to, z czym kiedykolwiek mieliśmy do czynienia. Także niewyobrażalna, trudna do ogarnięcia. Wszyscy mamy olbrzymie trudności z ogarnięciem umysłowo rozmiarów tej niewyobrażalnej tragedii. Zginęły 88 osób, zginęło, które znajdowały się na pokładzie. Jest to na pewno jedna z tych tragedii, która zapisze się czarną kartą na kartach historii Polski. Niewyobrażalna tragedia. W tej chwili zaczynają już spływać pierwsze kondolencje. Dzwonił przed chwileczką minister spraw zagranicznych Republiki Federalnej Niemiec, pan Guido Westerwelle, który akurat w tej chwili składa podróż zagraniczną w Afryce. Mieliśmy rozmowę, złożył głębokie kondolencje. O ile wiem, kanclerz Merkel w tej chwili próbuje połączyć się telefonicznie z premierem Tuskiem, aby także złożyć mu kondolencje. Ale tak jak mówię, te kondolencje z całego świata W tej chwili zaczynają spływać.
Czy cokolwiek Państwo